Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. <clears throat> Witam. Moi drodzy, właśnie wysłuchałem taką piosenkę, taką właśnie piosenkę, którą obejrzałem na YouTubie, Nostalgic Place. E, to jest chyba, Nostalgic Place to jest chyba ten Nostalgic Place, tytuł Myju. Myju? Czy miał? Myju, nie. Myju się chyba czyta. Moi drodzy, właśnie na prośbę mojego widza, żebym to omówił. Powiem wam szczerze, po wysłuchaniu tej piosenki naprawdę na pewno czuję się też taki wewnętrznie wypełniony tymi emocjami, to właśnie tym Nostalgic Place Mew. Będę mówić Nostalgic Place Mew, tak? Moi drodzy, jest w ogóle obejrzałem na YouTubie tą piosenkę, nie piosenkę, bo piosenka to tą melodię fortepianową. Moi drodzy, powiem wam, że a, e, jak ją wysłuchałem, to powiem wam szczerze, tak szczerze bez ogródek, że faktycznie ta piosenka wypełnia emocjami człowieka, a też jednocześnie powiem wam szczerze, wiecie, co mi przypominało? Ta piosenka, przynajmniej moim skromnym zdaniem, nadawałoby się właśnie jako podkład muzyczny do jakiegoś anime. Znaczy w ogóle ta fortepianowa forma tej melodii, tego Nostalgic Place, tego Miu, powiem wam szczerze, właśnie jakoś tak by mi pasowała właśnie do filmów, do jakiegokolwiek filmu anime, jakie by, jakie by nie było, tak? Powiem wam szczerze, że e, jest to na pewno wzruszająca muzyka, tak? I jest to na pewno wzruszająca muzyka. Taka, jak się jej słucha, to tak człowiek tak wewnętrznie wypełnia się tymi emocjami. No może gest nieadekwatny do emocjonalności, ale pamiętajcie o tym, że chodzi o siłę, w jakim to uderza w człowieka. Powiem wam szczerze, bardzo, bardzo dobra melodia. Ta fortepianowa, bo to jest fortepianowa, Fortepianowa muzyka. Powiem wam szczerze, cud miód. Myślę, że później sobie jeszcze raz obejrzę, znaczy wysłucham sobie tej właśnie tej fortepianowej muzyki Nostalgic Place Mew. Mew? Chyba tak się to czyta. No i w sumie to było na tyle. Pa.